Hej, cześć, siemano wam wszystkim, drodzy widzowie. Ja jestem Tropicols i witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft z Minecraft. Jak zauważyliście, nie mam skina. Jest to przyczyną tego, że w ostatnim odcinku mówiłem, że przeniosę się na launcher Blowa, że będę miał mody. To się stało. Widzicie? Tak, zniknął mi skin, ale nic, ale są mody. A głównie mi chodziło o mod z jetpackiem. Tak, tu mi się Jedzenie przepala, a ja tutaj wciąż zapominam wykopać to. Nie. Tak, mówię z góry, nie nagrywam na swoim komputerze. No, z przyczyn takich, że mój komputer nie wytrzymał tej gry. No i gra się skraszowała lub komputer się wyłączał. O, czekajcie, a ja coś zobaczę. Batyk. Zwykła skóra, okej. Czy ja mam 5 zwykłych skór? Kurczę. No okej, widzicie, zniknęły mi wszystkie te waypointy. A to dlatego, no że wiecie, nie? No, byłem tam gdzieś i przyniosłem się i mi już się usunęły. Ale okej. Dziś idziemy dalej szukać rzeczy, ale tym razem w cave. Zapomniałem węgla. Idziemy z powrotem. Na razie tutaj zostaniemy, później będziemy się przeprowadzać. Mam gdzieś dużo węgla. Dobra. Hyc, hyc. To tu i to tu. No, idziemy. Jeśli widzicie takie małe lagi, to przepraszam za to, ale no powiedzcie, jest lepiej niż przedtem, nie? No. Na pewno jest lepiej. Na pewno. Nie mówcie mi, że nie jest, bo ja wiem, że jest lepiej. Chociaż byłem wczoraj w mieście i patrzyłem na komputery, mam zamiar sobie kupić. No i. Są ciekawe oferty dosyć. Muszę jeszcze trochę pieniędzy uzbierać. No i myślę, że już na sierpień bym miał ten komputer nowy. Nie wiem, czy na pewno, bo no wiecie, jak to może wyjść, nie? Coś tam zabraknie, tam rodzice nie dadzą albo coś. No i tak będzie.
Oj, oj, oj. Chyba się teren generuje. I tak, jeśli słyszycie myszkę, to też za to przepraszam, ale myszka, no wiecie, taka zwykła tutaj jest. No to jest komputer mojego brata. Tak, mam rodzeństwo. Co, iście zatkało, nie? Dziwiliście się. Nie, jeśli koledzy oglądają, a tam pewnie oglądają, no to oni wiedzą, o kogo chodzi. Tylko nie piszcie mi w komentarzach, dobra? No, nie mówię kto, mówię tylko, żeby nie pisali. Okej, muszę węgla nakopać, bo mam mało węgla. Mam mało czarnych diamentów. To będą czarne diamenty. Ale nie powiem, cave jest, no, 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 dosyć, dosyć. Jest dużo węgla. O, na serio, tu jest cave taki. Ja pierdolę, ale jaja, tu mogą być przecież spawnery. Na teren się generuje, kurde, lagi przez to są. Muszę iść trochę wolniej. Nic może się przydadzą. No zobaczymy. Nic. Sy. Nic nie ma ciekawego. What the fuck? Kurde, sam węgiel tutaj jest w tej kopalni. O matko, mi się tu wszystko myli. Mogę sobie zrobić hełm. No ale nie pomyślałem. O, tu pójdziemy. Idziemy tu. Idziemy tu. Poczekajcie, niech to się uspokoi trochę. Aha, to jest tu. To idziemy w drugą stronę. No. No kolejna woda.
No. Jest sposób, żeby przejść. A! No. What? No sam węgiel, no kurde. Żelazo. No żelazo może się przydać. Chociaż ja bym wolał co innego. Na przykład diamondy. By nie pogardził. No chociaż emeraldy też mogą się przydać. Ej, serduszko mi usunęło. Co to jest za chamstwo? Ja pierdolę, my się tu zgubimy, ja wam mówię. Ja wam to mówię, my się tu zgubimy. To jest dużo żelaza. To możemy wykopać. No. Aż. O, tu nie szliśmy. Żelazo. Tu nic nie ma. No kurde. Wychodzimy chyba stąd. Nie wiem, skąd tu się wychodziło. Którędy? Poczekajcie. Kopiemy się tu. Zrobimy moją taktykę. Pewnie nic nie widzieliście, to przepraszam za to. Nie wiem, co to jest z tym, ale tutaj czasami znika ten kilof, o, widzicie? O, tak jak teraz. What the fuck, od czego to zależy? No, nie mówcie, że to już nie ma żadnego cave'a, no ej. Super.
No to wychodzimy. Będziemy chodzić i szukać po tej kopalni wyjścia. Ma to wyjście. Widzę, gdzie jest. A nie konkretnie. Konkret. Tu nie. Tam nie. Może tu? Tu nie. Może tu? To jest coś ciekawego. A to się może przydać. No ja nie mogę. Ja na razie włączony peaceful. Po dzisiaj mam serduszek. Patrzcie, mamy spawner. Teraz go zniszczymy. Zginie. No i dostaliśmy serduszko. Okej, jesteśmy po krótkim cięciu. Ktoś do mnie zadzwonił. Do moich drzwi. Ja cię kręcę. No nie mogę tu znaleźć wyjście. Błagam, pomóżcie. No matko, przepraszam. Ale jadłem przed chwilą obiad i żołądek mnie troluje. No. Okej, jesteśmy znów po krótkim cięciu. Ktoś mi do pokoju wbił. Ja nie mogę. Co za durnie. Gdzie to wyjście jest? Jest. Znalazłem. No nic, nic nie będziecie widzieć, ale... No. Będziemy schodzić coraz niżej. Jeśli to na to nam pozwoli cave. No ja nie mogę. To jest chamskie już.
Na serio, tu nic nie ma. O, czekajcie, tu jest jakieś zejście na dół. Ale głębokie. Idziemy tam zobaczyć. No, tu już coś się jest. Myślę, że parę odcinków będziemy w tym cave'ie. Szczególnie, że blisko jest nasz domek. To zawsze wiecie, można się podkopać, nie? Do góry. Tu nic nie ma. To idziemy po to żelazo pozbierać. I wychodzimy. I na dziś to będzie koniec. Chyba że nie będziemy wychodzić i będziemy jeszcze go eksplorować. Bo czekajcie, ile ja już nagrywam? 15 minut. No, to zaraz kończymy. Taki krótki minutnik, ja pierdolę. Ja pierdolę, taki krótki odcineczek. No. Więc co, ja się z wami żegnam. Ja jestem Tropical. Żegnam się z wami. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Nie wiem, ile było pod ostatnim odcinkiem, ale pobijcie ten rekord. Na pewno nie było ani jednej. Zwykle tylko jedna w dół, jedna w górę. I tak, jest informacja. Jeśli oglądacie tylko po to, żeby dać mi łapkę w dół, no to nie subskrybujcie mnie wtedy, no. Po co? No to nie wiem po co. No to jest tylko dla mnie to, że mi się nie podoba ta seria. A tylko jedna łapka w górę, w dół z 30 ileś tam subskrypcji, no to wiecie. To jest dla mnie nic i nagrywam dalej. Więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Więc na razie, hej, cześć.